Nagrywanie płyt za pomocą aplikacji systemowych. Najpierw wkładamy płytę C D R lub C D R W do nagrywarki. Później otwieramy Mój komputer, stacja dysków C D. Wyświetli się puste okno, do którego należy przeciągnąć pliki, które chcemy nagrać. Z innego folderu zaznaczamy pliki i przeciągamy je do folderu pustej płyty, a potem upuszczamy, zwalniając przycisk myszy. Łatwo zauważyć, że ikony stały się półprzeźroczyste, z ikoną strzałki skierowanej w dół. Od tego czasu są to pliki tymczasowe. Jeśli chcemy usunąć pliki tymczasowe, wybieramy Usuń pliki tymczasowe. My zaś chcemy nagrać te pliki, więc wybieramy Zapisz te pliki na dysku C D. Pojawi się okno kreatora zapisywania. Wpisujemy nazwę dysku i klikamy dalej. Rozpoczyna się proces zapisywania danych na dysku. Gdy kreator zakończy zapis, płyta zostanie wysunięta z napędu. Nasze dane zostały przeniesione na płytę. Nagrywanie płyt za pomocą programu nero. Wkładamy płytę do napędu i uruchamiamy program nero. W oknie programu ustawiamy rodzaj płyty. Następnie szukamy interesującą nas kategorię. Jeśli chcemy nagrać płytę z piosenkami, wybieramy kategorię audio, a następnie rodzaj dysku muzycznego, na przykład M P trzy lub W M A. Kategoria foto i wideo służy do tworzenia własnych filmów lub pokazów zdjęć. Gdy chcemy skopiować dane z płyty lub utworzyć kopie zapasowe danych, przydatna jest kategoria kopiuj i utwórz kopię. Za jej pomocą możemy kopiować płyty, tworzyć kopie plików, folderów lub całych dysków twardych, odtwarzać z kopii zapasowe dane, zarządzać planowaniem wykonywania kopii regularnych oraz wypalać na płytce plik obrazu dysku. Kategoria dodatki zawiera inne przydatne funkcje, takie jak testowanie napędu, tworzenie etykiet bądź okładek, kontrola prędkości napędu oraz kasowanie dysku. Nas jednak interesuje archiwizacja danych, więc w kategorii dane klikamy na Utwórz dysk C D z danymi. Gdybyśmy chcieli nagrać dodatkową muzykę, przydatna jest funkcja Utwórz dysk C D z danymi i audio.
Do okna, które ukazało się naszym oczom, dodajemy pliki, które chcemy nagrać na płytę. W tym celu przeciągamy wybrane pliki i upuszczamy je w oknie programu. Możemy to również zrobić, klikając przycisk Dodaj. Po dodaniu pliki pokazują się nam w tym oknie, a na dole okna podana jest informacja, ile miejsca zajmują. Jeśli chcemy usunąć jakiś plik z tej listy, zaznaczamy go, a następnie z prawej strony wybieramy opcję Usuń i klikamy dalej. W kolejnym oknie wybieramy szybkość zapisu na dysku oraz nazwę tego dysku. Możemy też włączyć weryfikację danych po zapisie i ustalić liczbę kopii. Po kliknięciu opcji Zapis rozpoczyna się zapis danych na płycie. Po zakończeniu pojawi się informacja o wykonanym zapisie. Kliknięcie OK powoduje wysunięcie płyty z napędu. Na zakończenie pojawi się ostatnie okno, w którym możemy zapisać swój projekt lub nagrać go ponownie. Jeżeli nie chcemy robić nic więcej, klikamy Zakończ, zamykając program. Pokażę Wam jeszcze, jak kasować dane z dysku wielokrotnego zapisu. Aby to uczynić, uruchamiamy program nero. Następnie w kategorii Dodatki klikamy na Kasuj C D. W oknie, które ukazało się naszym oczom, wybieramy sposób, w jaki chcemy skasować dysk. Do wyboru mamy szybkie kasowanie nośnika R W lub całkowite kasowanie nośnika R W. Następnie klikamy Kasuj. Po chwili dane zostały usunięte z naszego nośnika.